Pewnie gdy teraz na mnie patrzycie, nie myślicie sobie, o, Jeż dopiero co zaczął nowy świat Minecraft. Otóż dlatego, że, no tak, mam na sobie zbrojkę, mam na sobie masę efektów, które dają mi po prostu niezniszczalność, ale to nie oznacza, że nie zacząłem dopiero grać, ponieważ jest to dopiero co w tym momencie założony świat. Tyle, że poziom jest najłatwiejszy. W sensie naprawdę jest najłatwiejszy, jaki się da, dlatego że na samym wstępie dostajemy od razu zbrojkę, dostajemy masę efektów i podobno nie da się w ogóle umrzeć ani przegrać na tym świecie, co jest dosyć śmieszne. Jeżeli podoba wam się pomysł taki na odcinek, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał, a robi się to tak: obracacie telefon, jak widzicie teraz, klikacie czerwony przycisk subskrypcji, klikacie dzwoneczek i nie przegapicie filmów Jeża. A teraz dobra, kopiemy sobie może trochę w takim razie drewna i tak dalej, no bo oczywiście też trzeba. I ten świat ma podobno dosyć dużo dziwnych, ukrytych rzeczy. Zobaczmy, zobaczmy. Co? <laughs> 90... Ej, czy to było 99 jabłek i podzieliło się na tak, jak powinno być, dlatego że to był stack 99 jabłek. Czy wy to czaicie? To jest najdziwniejsza rzecz na świecie. Dobra, ale coś stanie... Okej. I co? Normalny kill-off? Czy wy chcecie mi powiedzieć, że po to dostałem 64 sticky, żeby następnie móc zrobić tylko i wyłącznie normalny kill-off z tego, ale mamy haste'a, jak to będzie kopa... Okej. Efektywność 5, unbreaking 3. Dobra, to jest naprawdę tak łatwy poziom w Minecrafcie, że po prostu nie da się tego opisać. Przecież to kopie szybciej niż bedrockowy kill-off. To jest po prostu porąbana rzecz. Ej, ale mega mi się to podoba. Tak powinien wyglądać Minecraft dla speedrun... Ej, nie, ludzie, tak wygląda Minecraft dla speedrunnerów. No dajcie spokój, oni przechodzą Minecrafta w 15 minut przecież ci speedrunnerzy. To jest niesamowite. Dobra, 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 czekajcie. Wyjdźmy sobie stąd może, dlatego że tak się nie da. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli skraftujemy może troszkę lepszy kill-off i ogólnie czy jakieś inne rzeczy dają też ciekawe craftingi, czy coś takiego. Dlatego, że tego do końca pewien być nie mogę. Okej, siekierka jest normalna. Kill-off pewnie będzie także z efektywnością. Dobra, oh man. Ej, ale o, <gasps> Taką siekierką to ja mogę kopać, mordeczki! Tak sobie kopię i kopię i stwierdziłem nagle, że czemu ja kopię normalnie, skoro przecież tutaj się nie da paść, więc mogę kopać dosłownie pod sobą. Dobra, uwaga, uwaga, słyszę bulgoczącą lawę i o nie, wpadliśmy do lawy! <laughs> Tylko nie to, tylko nie to, ludzie. Może zjedzmy sobie złote jabłko, ale nie dlatego, że coś tam się dzieje. Tylko dlatego, że robimy się głodni. Ej, co? Przestaliśmy się palić nawet?
Jakie to jest epickie, ludzie, ale zobaczcie, mamy ten. Mamy w tym momencie żelazo, a żelazo jest bardzo przydatne, prawda? Dobra, możemy kopać się dalej w takim razie. Dobra, skraftujmy sobie teraz pochodnie. Crafting pochodnie akurat normalny, ale git, teraz będzie nam łatwiej grać. O, i znaleźliśmy diaksy! O nie! Wykopałem je z tą nowym kilofem! Ale no, każdemu się zdarza, prawda? Wykopać diaksy z tą nowym kilofem. No ja wiem, że nie, no ale mój jest ulepszony, jest przyspieszony, jest w ogóle kozacki, no dajcie spokój, ludzie, dajcie spokój, musimy szybko przetopić Irona i będzie git. <laughs> Ale dobra, gitarka, ej, to już będzie szczyt w ogóle, to już będzie szczyt kopania, a nie, okej, dobra, dobra, dobra i nie ma więcej diaksów, ale zróbmy od razu diaksowy kilof w takim razie. No to jest łatwy Minecraft, mordy, o to właśnie chodzi. Ej, i mieczyk będzie można zrobić, czy mieczyk też będzie super ulepszony? Please, powiedzcie mi, że tak. O, ej, dobra, jakie to jest mocne, a patrzcie, jak on kopie. Ja pierniczę! To jest dzieło sztuki, to nie jest kilof, ludzie, to jest naprawdę dzieło sztuki. Dawać mi teraz w takim razie lawę. Uwaga, cyk! Mamy tutaj oto piękny obsydian. Zobaczmy, jak szybko się go kopie tym kilofem. Oh man, to jest, ludzie, poezja, to jest po prostu, to jest lepsze niż Adam Mickiewicz, naprawdę. To jest lepsze pismo niż Adam Mickiewicz napisał. Przecież to jest najlepsze, co ja widziałem w Minecrafcie. Zapyta się was pani w szkole, jaką lekturę polecacie, a wy powiedzcie wtedy, no wiadomo, JeżTritsus na łatwym modzie w Minecrafcie. No to jest prawdziwa poezja. To jest poezja dla mnie, a nie czytanie lektur. <laughs> O, nie mówcie tak lepiej, bo wasza pani przyjdzie do mnie w przebraniu ninja i zacznie mnie bić wałkiem po lekcjach. To już się zdarzało. Ej, dobra, chyba każdy się ze mną zgodzi. O, co? Oh man, I'm breaking, nawet na Flint and Steelu jest. Chyba każdy się ze mną zgodzi, że Nether to jest najtrudniejsze miejsce w Minecrafcie, więc zobaczmy, jak na tym modzie jesteśmy w stanie sobie poradzić właśnie w Netherze. Dobra, dobra, dobra. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Ta, to jest nowy Nether. O, nie muszę uważać w ogóle na lawę. O kurczę. O nie, tylko nie spadek z wysokości. Oh man. No tak, zapomniałem, nic mi się nie może wydarzyć nigdy. <laughs> O, ej, zostaw mnie, ziomeczku. O, tutaj są te nowe mopki, ojejku, i on jest na ale to jest ładnie! Sorki. Ej, dobra, chill. O. Mamy tutaj twierdzę, mamy tutaj twierdzę. To jest bardzo dobre. Zobaczymy, co nam zrobią potworki w twierdzy. Zdobędziemy sobie to, co Blaze dają. O, sorki, mordeczko, sorki, sorki. Tutaj mamy Blaze Roda, ale... Chwila. O, tutaj są też Endermany i pigliny, ludzie. Czy mamy złoto? Mamy złoto. Wiecie, co to oznacza? My możemy w tym momencie przyspeedrunować Minecrafta, rozwalać blazy, a następnie po prostu kupić sobie Ender Eye od piglinów i git, i rozwalić smoka kresu, ale to jest kozackie, dobra, to robimy to w takim razie, robimy to, poprzetapiamy sobie, podropimy sobie tutaj rzeczy i następnie zobaczymy, jak na tym łatwym modzie jesteśmy w stanie szybko wygrać Minecrafta. Elo świnie! Mam dla was trochę złotka. B, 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 B. Weźcie sobie, weźcie sobie złotko. Ja od was oczekuję tylko i wyłącznie super fajnych... Ej, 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 jak świnie w korycie się zachowujecie, panowie. Panowie, jak świnie w korycie. Tak nie można, tak nie można. Ja wam mówię. O, dziękuję, dziękuję za to, dziękuję za to. Czy ktoś mi da jeszcze oczy? Co? Serio? To tyle? Czy wy sobie żartujecie? Ech. No po prostu są denerwujący. No po prostu denerwujące są te świniaki. Mnie to czasem ludzie denerwuje po prostu, że to jest tak łatwe. Ja muszę teraz w takim razie pójść, poszukać trochę więcej złota i z nimi jeszcze pohandlować. Jest! Jest ludzie! Jest portal! O. Naprawdę? Nie! Zabrakło mi Eye of Ender! Nie! Teraz muszę wracać i robić kolejne. Jest! Dobra, dobra, dobra. Jaka będzie walka ze smokiem? To jest dla mnie bardzo ważne pytanie, dlatego że mnie to ciekawi. Nie bierzemy specjalnie łuku, żeby się z nim zmierzyć, ludzie. Zmierzymy się z nim i zobaczymy, co tutaj się będzie działo w takim razie. Dobra, patrzcie. Pierwsza rzecz, którą możemy zrobić i która jest bardzo, bardzo fajna, to jest to, że możemy po prostu wbijać się na tę wieżę bez żadnych obaw. O, zobaczcie, idziemy sobie, ty, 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 ty. Tak, na chillu wchodzimy. Ej, jakie to jest wysokie. Jakie to jest wysokie. I bęk. Nic tam się nie stało. O kurcze, to będzie naprawdę ciężkie. <laughs> Ej! Mogłeś mi coś zrobić, powiedział nikt. Ej, w ogóle w międzyczasie wam coś pokażę. Zobaczcie, zobaczcie, co tutaj jeszcze jest dodane. Bierzecie to, bierzecie diament. Co? <laughs> O, widzicie to? <laughs> Jesteśmy ustawieni do końca życia. Ej, nie, no to nie ma sensu. Dobra, smoczku, schodź tutaj, bo ja cię chcę rozwalić po prostu. Dobra, jak nasz miecz działa na smoka? To jest dobre pytanie. Ej, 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 ej. Ej, co jest? Co?
O, dobra, dobra, dobra. Oh man, ej, widzicie, ile ja mu zadaję? Przecież to jest patologia jakaś. O! O, diament skill! <laughs> Dawajcie, ej, ściągamy wszystkie endermany na siebie. Ściągamy wszystkie endermany na siebie jeszcze. Czy w ogóle da się mnie jakkolwiek rozwalić? Bardzo mnie to zastanawia, naprawdę. O, dobra, dobra. Ej, nie, nie da się chyba mnie rozwalić. Chyba się nie da mnie rozwalić. A to ci ciekawostka. No dobra, no to w takim razie rozwalamy te endermany. Dobra, ludzie, pora przejąć kontrolę. Pora zbudować naszą własną twierdzę w Endzie. Że tak, aby żaden smok nie był w stanie z nami walczyć. <laughs> Dobra, patrzcie, to jest mój plan. To jest mój plan, tak to wygląda. Uważam, że jest to architektura XXI wieku, bardzo modernistyczne, bardzo ładne. Tritsus to ziomal i tak dalej. A ty, smoku, jesteś debilem i schodź tutaj szybciej, bo już mnie wkurzasz. Okej, dobra, czekamy na niego. Czekamy na niego w jeżym gnieździe. Ja, ja, ja. Ała, nie! Mój domek! Mój domek! To za mój domek! A to za to, że puszczasz śmierdzące bąki. Nie! Możesz mnie pozbawić mojego domu, ale nie możesz pozbawić mnie tego, że uwielbiam pizzę! Ała, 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 no dalej ją lubię, dalej ją lubię, nie obchodzi mnie, ała, dalej lubię pizzę. W międzyczasie smok zjadł gniazdo jeża 2-0 niestety, ale zaraz tutaj z powrotem przyjdzie, spokojnie. Ej ludzie, nigdy się nie domyślicie, gdzie ja jestem. <laughs> Ciekawe, czy smok się domyśli, dobra. Gram teraz w hide and seeka ze smokiem. No, chodź tu, mordo. Halo. Gdzie on jest? Ej, gdzie on jest? Tak serio, nie mam pojęcia, gdzie jest smok. O, co? <laughs> Ej, smok jednak mnie znalazł, dobra, o nie, odleciał już! Dobra, schodzi, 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 ej. O, dobra, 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 ej, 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 zostaw, zostaw, zostaw. I, o, co? Oh yeah! Dobra, Minecraft był łatwy na tym poziomie trudności, naprawdę, trzeba to przyznać, ludzie. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Tutaj macie inny fajny odcinek, który wam się spodobał. Tutaj macie całą playlistę. Ja się z wami żegnam, widzimy się w którymś filmu. Chwilą.